Udało mi się życie, zmarnowałem. Uciekłem od pierwszej, jedynej miłości. Potem ożeniłem się bez miłości. Jedyna istota, którą kocham, mój syn, wychowywał się w piekle mojego małżeństwa. Tak jak ja wychowywałem się w piekle małżeństwa moich rodziców. A myśl, że mój syn Wunio będzie tak samo nieszczęśliwy jak ja, łamie mi serce. Praca, która była moim powołaniem, okazała się udręką za grosze mnie samotność, którą sam sobie znotowałem. Nikt i nic mi już nie czeka. Nie widzę przed sobą w przyszłości. Jestem w proszku, w rozsypce, wypalony, rozmontowany, śmiertelnie zmęczony, chociaż niczego w życiu nie dokonałem. Muszę przystanąć w biegu, chociaż nigdzie nie dobiegłem i odpocząć. Odpocząć za wszelką cenę.